Szanowni Państwo, witam na kolejnym podcaście Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Lublinie. Ja nazywam się Michał Wójcik, a moim gościem jest pan doktor Dominik Héjj.
Dzień dobry.
Pan doktor jest analitykiem w Zespole Wyszehradzkim Instytutu Europy Środkowej, publicystą, redaktorem naczelnym portalu kropka H U, autorem niedawno wydanej książki Węgry na nowo, jak Viktor Orban zaprogramował narodową tożsamość. Drodzy Państwo, tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie obecna polityka Węgier. Chciałbym panu doktorowi zadać pierwsze pytanie o obecną politykę zagraniczną i dlaczego ta polityka jest tak odmienna od większości państw europejskich. Tutaj mówimy w kontekście rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Jeszcze raz dzień dobry i jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie. Próbując w miarę szybko i prosto odpowiedzieć na to trudne pytanie, bo musielibyśmy tych uwarunkowań w przypadku Węgier dostrzec pewnie więcej. Jest tak, że po dwudziestego czwartego lutego, czyli po rozpoczęciu inwazji, Węgry spróbowały przyjąć stanowisko państwa neutralnego wobec tego konfliktu. Jest to o tyle prostsze z jednej strony dla Węgier, że relacje ukraińsko-węgierskie albo węgiersko-ukraińskie od lat nie układały się dobrze, więc też nie było problemem, żeby przygotować komunikat adresowany do obywateli dotyczący tego, że Węgry będą się angażowały wyłącznie w wymiarze humanitarnym. Też można by było rozbijać na części pierwsze, w jaki sposób jest to definiowane. Natomiast bardzo szybko przygotowano, też pamiętajmy, że wojna wybuchła na około półtora miesiąca przed wyborami parlamentarnymi trzeciego kwietnia, miała bardzo duży wpływ na to, jak one się zakończyły, czyli jak mocno wygrał Fidesz K D N P, ale od razu odrzucono wsparcie związane z dostawami broni, tłumacząc, że wszelkiego typu, tego typu wsparcie będzie zagrożeniem dla mniejszości węgierskiej w obwodzie zakarpackim. Czyli mamy jeden wymiar związany z chęcią ochrony mniejszości węgierskiej. Nie będziemy rozkładać na czynniki pierwsze, czy zasadnej, czy nie. No warto pamiętać, że Zakarpacie zostało ostrzelane przez stronę rosyjską. Drugim takim komponentem była moim zdaniem niechęć wobec Sojuszu Północnoatlantyckiego, czego dowodem jest to, że w Magyar Közlöny, czyli węgierskim dzienniku urzędowym, wciąż obowiązuje z początku marca rozporządzenie Viktora Orbana, w którym on zezwala na budowę baz NATO wyłącznie na zachód od Dunaju. Dlaczego nie na wschód? Ano po to moim zdaniem, żeby nie złościć, chociaż brzmi to kolokwialnie, ale Rosji.
I też widać było, że nawet podejście dotyczące osiedlenia, tak to nazwijmy, czy ściągnięcia dodatkowych wojsk natowskich na terytorium Węgier było mocno kontestowane przez co ważniejszych polityków, którzy twierdzili, że Węgrzy sami się obronią. No i jest wreszcie najważniejszy moim zdaniem czynnik. To jest czynnik związany z tym, że Węgry, moim zdaniem, postawiły na niewłaściwe państwo w tym sporze, to znaczy na Rosję. To znaczy uznają, że w nowym ładzie międzynarodowym, który będzie musiał się wytworzyć po wojnie, w wyniku jakichś rozmów pokojowych, bo raczej nie rozejmu, Rosja będzie na tyle silna przy stole negocjacyjnym i tuż po nim, że pociągnie jakby za lojalność Węgry do jakby puli państw, które mają zdecydowanie większy wpływ. Paradoksalnie zdaję sobie sprawę, że większość osób uznaje, że Węgry są za małe, ale warto jest pamiętać, że przy pakietach sankcyjnych, co najmniej kilku, my głównie rozmawiamy o tym, że Węgrzy chcą je wetować. W związku z tym to pokazuje też Węgrom samym, że Węgry mogą grać w zupełnie innej lidze niż ta, która jest im, nazwijmy to odgórnie przypisana. Wydaje mi się, że to są te trzy główne elementy.
Ciekawym tematem jest też przyszłość inicjatyw środkowoeuropejskich, które mają scalać mniejsze państwa leżące między zachodnią Europą a między Rosją. I chciałbym teraz zapytać, panie doktorze, jak pan widzi przyszłość Grupy Wyszehradzkiej, inicjatywy Trójmorza? Czy ta obecna polityka Węgier nie pokazuje nam, że te wszystkie inicjatywy można bardzo łatwo zaprzepaścić?
To znowu będzie pytanie, które po części jest o tyle trudne, żeby na nie odpowiedzieć, że ono jest poniekąd trochę z tezą. To znaczy strona węgierska od razu się broni, że ona nie doprowadziła do tego, żeby relacje czy w Trójmorzu, czy w Grupie Wyszehradzkiej były niedobre, no ale jakby fakty mówią coś zupełnie innego. Wydaje się, że w ramach Grupy Wyszehradzkiej przez jakiś czas, ile to jest, nie wiem, być może rok, nie będzie powrotu do tak ścisłych relacji, jakie miały miejsce dotychczas. Zresztą bodaj pierwszy raz naprawdę od dawna nie odbyło się nawet uroczyste przekazanie prezydencji. Teraz sprawuje ją Słowacja, która przejęła ją po Węgrzech. I tutaj być może punktem spajającym będzie oczywiście polityka europejska, no bo przecież nie jest tak, że w ramach polityki Unii Europejskiej nagle wszyscy mają odmienne interesy, ale raczej nie będzie to spotkania wyższego szczebla, czyli prezydentów, być może premierów, aczkolwiek tutaj nie mam stu procent pewności, w którą stronę to pójdzie, jaka będzie wola polityczna. Natomiast jest to coś, co, co pokazuje, że jakby sojusz szerszy, aniżeli tylko w pewnych punktach, przestał mieć, moim zdaniem, szczególnie w kwestii bezpieczeństwa w regionie, jakikolwiek znaczenie i sens z Węgrami. W przypadku inicjatywy Trójmorza to jest w ogóle pytanie dotyczące tego, co z tą inicjatywą będzie, jak ona się będzie, jeśli w ogóle instytucjonalizowała. Wydaje mi się, że po szczycie w Rydze mamy pewien światło nadziei, żeby, żeby pchnąć tę inicjatywę dalej. Tutaj mam na myśli to, żeby państwa, które będą miały chęć, czyli nie wszyscy, żeby po prostu pomagali Ukrainie, mówiąc wprost. I w ramach tej pomocy, gdzie mowa jest też o zaangażowaniu biznesu oczywiście, administracji państwowej i tak dalej, układać sobie relacje biznesowe pomiędzy tymi chętnymi państwami Trójmorza a państwem ukraińskim, co mi się wydaje być zasadne. W przypadku Węgier ta sytuacja jest też trudna o tyle, że Węgry... Minister spraw zagranicznych oficjalnie twierdzi, że to jest nieprawda, że Węgry zablokowały pomoc unijną dla Ukrainy w wysokości osiemnastu miliardów euro, natomiast mówią wprost, że więcej nie poprą jakichkolwiek wspólnych kredytów udzielanych przez Unię Europejską komukolwiek, gdzie odwołują się do tego, że już taki kredyt zaciągnięto. Chodzi o fundusz odbudowy i to, że Węgry wciąż nie mogą z tych pieniędzy korzystać. Natomiast wydaje mi się, że też w regionie powstaną jakieś nowe, doraźne inicjatywy. Pamiętajmy, że istnieje coś takiego jak Centralna Piątka, gdzie są Węgry, Czechy, Słowacja, Austria i Słowenia. Aczkolwiek teraz zmiany na urzędzie prezydenta, właściwie pani prezydent Słowenii, może być nieco trudniejsza albo mniej sprzyjająca kooperacji z Fideszem, czyli z Węgrami. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że też ciekawym formatem jest to, że Węgry rozwijają współpracę trochę w ramach byłej monarchii austro-węgierskiej, to znaczy Serbia, Austria i Węgry. No i będzie to raczej skakanie po doraźnych forach, aniżeli taki jeden punkt, w którym można usiąść i zobaczyć, co dalej. Ja pozwolę sobie wykorzystać tę sposobność w czasie naszej rozmowy. Gdyby mieli Państwo chęć sięgnąć albo szerzej zobaczyć, jak ta polityka Węgier kształtowała się na przestrzeni lat, a później ostatnich miesięcy, ostatniego półrocza w sprawie Węgier i Ukrainy, to w Instytucie Europy Środkowej dosłownie przed chwilą została opublikowana taka krótka analiza, w której staram się ten temat powziąć, od wymiaru instytucjonalnego przez wymiar medialny, żeby w miarę naświetlić z różnych perspektyw to, jak postępowała węgierska administracja, głównie po to, żeby samodzielnie spróbować wyrobić sobie zdanie, no i też posiadając pewien, pewne narzędzia, tak to nazwijmy, wiedzy do samodzielnej analizy, wyrobić sobie zdanie na to, czy ta polityka jest komuś bliższa, czy dalsza.
Polacy, jak i Polska są narodem i krajem bardzo zaangażowanym w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Ta pomoc, którą niesiemy, stała się, można powiedzieć, takim nowym promyczkiem nadziei na nowe relacje polsko-ukraińskie. A jak ta pomoc i jak te działania Polski względem Ukrainy i Ukraińców są odbierane właśnie na Węgrzech?
Paradoks polega na tym, że faktycznie zostało to dostrzeżone. Znaczy pomoc zresztą polskiej nie sposób by było nie dostrzec tego, w jaki sposób te relacje się ułożyły. Natomiast jedna jest rzecz, która powiedzmy wprost, ale też może mało analitycznie, jest smutna, przykra. Polega ona na tym, że kiedy prowadzi się analizę wizerunku Polski w różnych państwach, też sąsiednich, to on zdecydowanie wzrósł poza jednym, czyli poza Węgrami. I to jest o tyle ciekawe, że Jakby ta pomoc, mam wrażenie, że tutaj mimo wszystko istniała jakaś wzajemna rywalizacja, to znaczy nie mówię o stronie polskiej. Natomiast takiej usilnym pokazaniu, że pomoc węgierska jest co najmniej tak samo duża jak polska, albo i nawet większa. Stąd między innymi ciekawe zabiegi dotyczące statystyk, też tego, jak przeliczać tę pomoc. Natomiast samo stanowisko Polski wobec wojny jest na Węgrzech przyjmowane dość krytycznie, dlatego że węgierskie władze, mówiąc wprost, uważają, że Polska przyczyniła się do tego, że lokalny konflikt, jak mówił Viktor Orban, pomiędzy ludami słowiańskimi został rozdmuchany do konfliktu międzynarodowego, w który zaangażował się Zachód. Z tą pomocą, także oczywiście wymiarem pomocy wojskowej. I to jest coś, o czym w jednym z przemówień mówił Viktor Orban, to znaczy, że jeśli ktoś dostarcza broń, to stoi jedną nogą w wojnie, to znaczy, że my, większość państw stoi zdecydowanie jedną nogą w wojnie, ale my jednocześnie przyjmujemy założenie, mówię o Polsce, że to jest wojna Ukrainy też dla nas, za nas. Natomiast na Węgrzech takiej refleksji absolutnie nie ma. I tak jak zechciał pan powiedzieć, że dla Polski i Ukrainy te relacje są czymś, pewnym promykiem nadziei. Zresztą wystarczy sobie przypomnieć mnie szczerze wzruszające słowa prezydenta Ukrainy, który składał Polsce życzenia z okazji jedenastego listopada. I ile się dobrego wydarzyło, cytując dosłownie, różnie między nami było. Natomiast jesteśmy razem, tak, jako, jako trochę rodzeństwo. Natomiast na Węgrzech mam wrażenie, że to nie jest coś, co przyniesie promyk nadziei, tylko raczej to będzie w drugą stronę. I dla mnie pewnym symbolem, zdaję sobie sprawę, że uwarunkowania tego, co się stało w Mukaczewie, są bardzo duże i nie chodziło o władze centralne, tylko lokalny spór. Ale dla mnie pewnym symbolem jest to, że proszę zwrócić uwagę, że w relacjach polsko-ukraińskich odsłonięto lwy, te sławetne lwy. Natomiast w relacjach węgiersko-ukraińskich pewien symbol węgierskiej dominacji historycznej, czyli historycznego ptaka mitycznego Turula z zamku w Mukaczewie usunięto, a w jego miejsce pojawił się ukraiński e, tryzub. I to jest dla mnie, oczywiście ogromnie upraszczając, ale to jest dla mnie coś bardzo symptomatycznego, że my idziemy naprzód, przyjdzie czas rozmawiać, dużo zapomnieliśmy, a mimo wszystko w węgierskiej narracji y, czasami przeciwnicy tego polskiego zaangażowania próbują grać właśnie historią, żeby udowodnić, że stoimy nie po tej stronie. No ale my wszyscy, bez względu na to, jakie mamy postrzeganie rzeczywistości politycznej i tak dalej, wiedzieliśmy, jak się zachować, no i dlatego te relacje nasze są z Ukrainą lepsze.
Panie doktorze, teraz tak na zakończenie zadam takie proste pytanie. Jak pan doktor widzi przyszłość, która stoi przed Węgrami i jakiego zakończenia obecnego konfliktu oczekują Węgry?
Węgry oczekiwałyby, moim zdaniem, takiego zakończenia, w którym pozwoliłaby sytuacja polityczna, międzynarodowa zdecydowanie wzmocnić ich pozycję. To znaczy to, co pozwoliłem sobie powiedzieć na samym początku, moim zdaniem zagrały na to, że Rosja wyjdzie co najmniej nieosłabiona, że będzie jakieś życie po wojnie w relacjach z Rosją. Natomiast, żeby spróbować odpowiedzieć na to pytanie, ja bym się nie do końca był w stanie zdeklarować, jak to się skończy, dlatego że jeżeli my wszyscy głęboko jesteśmy przekonani i wierzymy w to, że Ukraina jest w stanie wojnę wygrać, to znaczy, że Rosja specjalnie silna nie będzie. Jeżeli Rosja specjalnie silna nie będzie, to znaczy, że Węgrzy się pomylili nie pierwszy raz w swojej historii. Natomiast jeżeli chodzi o bardziej łatwiej mi spojrzeć być może o to zapatrywanie, no niewątpliwie Węgry będą obecnie, bo to jest dla nich priorytet, próbować pozyskiwać środki z Unii Europejskiej, a jednocześnie moim zdaniem zrobić wszystko, żeby pakiety kolejnych sankcji energetycznych zostały zniesione. Pamiętajmy, że za kilka tygodni, szybciej niż dalej, skończą się na Węgrzech narodowe konsultacje, w których rząd pyta obywateli o to, co ma dalej zrobić z sankcjami energetycznymi. Teza jest jasna, likwidujemy wszystkie sankcje pozapolitycznymi. I myślę, że Viktor Orban ten argument postawi na stole i powie, że naród węgierski nie chce sankcji. Te pytania, jak one wyglądają, to, to, to jest rzecz jeszcze inna. Natomiast niewątpliwie to jest punkt, w którym nie da się trochę inaczej spojrzeć na Węgry niż pewnego sojusznika Rosji w regionie. Oczywiście jest to bronione narodowym interesem Węgier, ale jeśli Węgrzy mają prawo do cały czas podkreślania swojego narodowego interesu, a jednocześnie brną coraz dalej w, w relacje z, z Rosją pomimo wszystko, no to my ze swojej perspektywy mamy również prawo do tego, żeby mówić o tym, że nasz interes jest zupełnie odmienny i różny od tego, jaki przyjmuje Budapeszt. Znaczy nasza orientacja jest jednoznacznie proukraińska, proatlantycka i proeuropejska.
Panie doktorze, ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a naszym słuchaczom dziękuję za spędzony z nami czas. Drodzy Państwo, gościem RODM Lublin był pan doktor Dominik Héjj, analityk Instytutu Europy Środkowej oraz publicysta. Panie doktorze, raz jeszcze dziękuję.
Bardzo dziękuję i do usłyszenia.